Kraków w Zieleni właśnie po to został stworzony, żeby animować takie szalone pomysły i zachęcać mieszkańców do ruchu na świeżym powietrzu, nawet zimą. No i ponieważ ta zima trzyma, a my jeszcze ciągle nie byliśmy w stanie wycisnąć takiego profesjonalnego śladu, więc wspólnie z mieszkańcami postanowiliśmy zrobić to własnymi siłami i zobaczyć, czy nam się to uda. Zaraz to się wszystko okaże. Wyznaczyliśmy kawałek takiej przestrzeni na Błoniach, która będzie przestrzenią właśnie dedykowaną biegówkowiczom. I postaramy się założyć tutaj takie dwa ślady obok siebie, żeby ci początkujący, bo ci, którzy już dobrze biegają, poradzą sobie w każdych warunkach, ale żeby ci początkujący mogli tutaj spróbować.
To jest fajne, że ja na biegówkach zacząłem pół wieku temu <laughs> i do tej pory mnie to trzyma, bo po prostu jest to jeden z najlepszych sportów, taki uniwersalny dla każdego.
Jeżeli chcecie iść na taki spacer, to jest prosty. Bierzecie sobie herbatkę, plecaczek, idziecie gdzieś, podróżujecie. Jeżeli chcecie startować na zawodach, to jest też poziom od amatorskich, na przykład Puchar Polski Amatorów. Poziom jaki chcecie, od początkujących do profesjonalnych, najwyższych, także możecie znaleźć co chcecie. Biegówki są dla każdego.
Genialna dyscyplina, jedna z najbardziej zdrowych jaka jest. Dla każdego, na każdym poziomie można uprawiać, czy to w formie turystyki, czy w formie bardziej zaawansowanej. Łyżwa, krok biegowy, nogi, ręce, płuca. No genialna, genialna dla dzieci, dla starszych. Można chodzić, spacerować, podziwiać. Myślę, że takie inicjatywy przekonają mieszkańców Krakowa, że warto kupić sprzęt, warto wyjść, pokręcić się po parku.
Świetna inicjatywa, powinno być tras więcej. Myślę, że w Nowej Hucie powinna też się pojawić jakaś trasa. Jest wielu miłośników tego sportu, to jest najzdrowsze bieganie w zimie, nie niszczy stawów.
Bardzo dziękujemy za wsparcie wszystkim, którzy dzisiaj przybyli, ale też Skipolowi, który włączył się w tą akcję i pomógł nam też tych ludzi skrzyknąć. Mamy nadzieję, że w tygodniu uda nam się zorganizować też takie bezpłatne wypożyczenie nart dla tych, którzy chcieliby spróbować, bo nie wszyscy mają te narty i czasem tylko marzą o tym, żeby sprawdzić, jak to jest, a to jest naprawdę bardzo proste. Także zapraszamy na Błonia.